Słuchajcie, zrobiliśmy z Marcinem, myślę, że fajnego live'a na kanale Adam Machaj Machan T V. Tam się dowiecie więcej. Niestety padał deszcz, musieliśmy przymknąć wrota, bo straszny hałas. Do tego jeszcze sąsiad, o, boruje, słyszycie, wiertarką, więc musieliśmy kończyć. Pewnie byśmy pociągnęli dłużej. Mówię o tym, już na moim kanale mówię teraz ten, nie?
Po live'ie.
No.
O, a tam Żoruś siedzi na zewnątrz zamknięty.
No. Super był. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Strejle zaczyna mi pomagać. Marcin zamówił deskę mięs, więc dałem, żeby Strejle przygotowała. Tak to się prezentuje w wykonaniu Strejle. Można by było dodać jeszcze coś czerwonego, pomidorka, ale super, very good. But you can add a little bit red, like tomato, like different color. Mm. And the uh, sour garlic. We have the garlic from, from the cucumber. Yeah? A sąsiedzi sobie tutaj działają. A więc Strejle robi, ja tam się w to nie wpieprzam, tylko niech jeszcze chleba pokroi, bo Marcin głodny. A ty co, fajki palisz? Czy na fajkach sobie trzymasz, żeby się nie grzał, nie?
Żeby się nie grzał. By the way, widziałem tam w magazynie taki stary masz pod podkładką na działa czy nie?
No. No weź sobie, no.
Działa czy nie?
Pewnie działa, no. No nie mam niedziałających, zabierz sobie jak chcesz.
Bo zaczął się grzać ostatnio, powiem ci, i to wpływa na przykład na klawiaturę, wiesz, ona się delikatnie odkształca i ciężko się klika.
No. Bierz, bierz. No, no to bierz, bierz, bierz. Siema George, deszcz cię przygnał z powrotem, nie?
Ja przygoniłem.
Ty przygoniłeś deszcz.
Uciekłem, ja uciekłem, się schowałem.
No jakby tego nie podała, to zawsze czerwony kolor jakoś to urozmaici, nie? Dobra, i mamy po dwóch stronach. Dobra, i mamy po dwóch stronach. No zawsze to jest więcej koloru, nie? A ludzie mają więcej jakichś tam warzywek do podjedzenia. No i chleb, chleb. Bread, bread, straight bread must be good. Dobra. Musztarda świeżutka, cała, pełna. Heinza, niemiecka, szwajcarska. Zobaczcie, tutaj macie ten. Chleba się jeszcze dokroi, jakby trzeba było. To ja robiłem, to jest kostką suszyć, to ja robiłem. To jest kupne, przyznam się.
Gdyby kanapka była słodka.
U nas nie ma słodkiej. Gdzieś kupowałeś, tak? Ta, no. Jak kupujesz na zewnątrz, to jest na słodko. Oni wszędzie cukier sypią, nie?
Nie aż tak jak tam ona.
To ja robiłem, to sobie bierzesz teraz.
Wiem.
Jest i Strejle. June kupiła mięso dla psa, Strejle zaraz mu poda i ja zaraz się z June rozliczę. Z dziewczynami zawsze mówię pod koniec dnia mi mówić, bo mi mówią tam co jakiś czas, nie? I do tego. Za to było dwa i pół dolka.
Będziesz miała zaraz, tak, słuchaj. Pani ci da. Dobry pies jest? Dobry pies jest. Nie mamy z psem problemów, tak? Strelia wymyła całą miskę, bo to już jakieś bakterie. Wow, robi wrażenie. O, będzie też na jutro.
For Layla.
Mhm. A June, you tell me how much I need you pay uh, evening.
Two fifty.
Uh, yesterday I pay you?
Yeah, you pay me already, yes.
I even don't remember.
Two fifty for pork.
Ruszamy.
Dobra, dobra. Zaczynamy live'a u Marcina.
Yy, za to. W każdym razie my siadamy.
Marcin, dawaj, dawaj, bo ci ludzie zaczną uciekać.
Jest dużo roboty, dużo roboty. To uwaga, transmituj na żywo.
Dawaj, transmituj na żywo. Dobra.
Zaczynamy.
Dobra, Marcin prowadzi jeszcze live'a. Ja sobie siedzę. Znaczy siedzę, właśnie chodzę. Leila siedzi. Słuchajcie, Niemcy zamówili cold cutsy i pizzę. I tutaj Strelia przygotowała te bigosy. Tam już część popakowała do lodówki, do zamrażarki, ale tu jest kolejna część, tak? Czyli widzicie? Tutaj po kolei się ustawiają w kolejce. Słuchajcie, dzisiejszy mix of all wygląda w ten sposób. Mix of all chodzi, że jest i pepperoni, bekon, i szynka, no i warzywka, jakaś mieszanka. Strelia popaczkowała wszystko. Ja robię pizzę dla naszych gości, wzięli już cold cutsy i ten, i Strelia mówi, to dla ciebie. No ale tu się dużo wyzbiera jeszcze, bo tu duży garnek jest. A tu jest pizka dla naszych gości. Tak zwany mix of all. Słuchajcie, pizka jest już na szamocie, ale tą końcówkę to dam Marcinowi do nagrania. I Marcin, na Marcina kanale, kanał Popas Pieprz, będziecie mogli zobaczyć, jak pizza wychodzi z piekła i jest cięta tutaj.
Z piekła! Tak jest!
No.
Będziemy pokazywali ją za chwileczkę yy, u nas.
Do Marcina, Popas Pieprz, zapraszam. U mnie nie będzie.
Bardzo miło. Będzie u nas. To jest pizza, która idzie dla Polaków, Niemców, którzy przyjechali w trakcie live'a, tak bezczelnie przeszkadzając nam w tej świetnej zabawie i uczestnictwie z wami. No to czekamy w takim razie, co tam się zaraz wydarzy w tym pizzu.
Marcin miał ten przywilej pokazania takiej, wiecie, jak to wychodzi, a my czekamy teraz takie pół minutki, żeby to stężało i wtedy tniemy to lepiej, lepiej wtedy będzie, lepiej się cięło, nie? Troszeczkę ten ser u góry stężenie będzie się tak ciągnął.
Okej.
Dobra, słuchajcie, i tu mamy gości e, z Polski.
Z Polski, i z, z, i z Bawarii, i jest z Hamburga też gościu, no.
Hamburg, Atheist.
Ta, no. Myślę, że jest okej.
Jest bardzo dobrze, no.
Słyszymy akcent, ale będziemy mieli następnych Polaków właśnie podobnych do was.
No.
Bardzo fajnie, jakbyście się spotkali z nimi, tylko oni trzydziestego tu przylatują. Że też, no, chłopcie też wychował w Niemczech, ma żonę Niemkę.
O, to trochę późno, no. Mhm. No.
Ona mówi po polsku troszkę, nie?
No. Like us.
No.
<laughs> But we are international here.
Fajnie.
Yeah?
No, fajnie.
<laughs> Ale jest okej, no.
Bardzo dziękuję, że przyjechaliście, bo przyjechali.
No, ale no, szynka była bardzo dobra.
A jeszcze inaczej, to dzięki niemu, dzięki tobie przyjechali do polskiej restauracji.
Ja.
Da, da, da.
<laughs> Tak, powiedz po prostu tak.
Tak, tak. Tak.
No.
No.
Ale szynka i kiełbaska bardzo smaczna.
Dajcie Żorżowi siedzenie. Żorż, weź sobie to.
Cześć, ja, ja sobie nie umiem wziąć.
No.
Jaki plan dalej?
Plan dalej, go to Koh Rong Samloem, uh, do some diving at the dive shop Cambodia, um, at tennis.
Okej. Mm.
Um.
I tu jest nasza sobaka.
And then?
Mm. And then maybe Vietnam or Laos.
Das Hund.
Oh, okej.
Dobra, chłopaki odjeżdżają, dziewczyny odjeżdżają. Bawaria nas żegna. Bawaria Hamburg, Moni, Bawaria Hamburg. Kolej Lojku, pojechali, tak? Idziemy spać powoli. Jutro musimy z Marcinem wstać i nagrywać filmy. Dobra, dziewczyny składają biznes, a my z Marcinem mamy jeszcze trochę nagrywania. Słyszę, że na wieczór coś się smaży. Trailer robi te skrzydełka. Nie skrzydełka, tylko te. Jak się mówi? Żeberka. Słuchajcie, całkowicie mi pieczywo wyszło. Zrobimy to z fasolką, tak żeby było coś na skrobi. Więc coś takiego dla mnie i dla Marcina. Końcówka bigosu, bo poparcowaliśmy i, i fasolka, nie? Się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, ale to nie będzie najgorsze. Marcin został bigos osobno i fasolkę osobno. Witam wszystkich serdecznie dnia kolejnego. My z Marcinem od rana dzisiaj śniadanko i pracujemy. Marcin, śniadanko nagrałeś chyba, bo mi się nie udało.
Nagrałem.
Dobra, to będzie u Marcina. Wpadajcie na kanał Popas Pieprz. Żorż też już jest, był na mieście, a dziewczyny... Dostaliśmy kaczkę od sąsiada. Przyniósł nam kaczkę, bo hoduje kaczki i miał nadkaczkę, więc nam ją przyniósł. I tutaj Srejle właśnie oprawia tego kaczorka. So what we do? Barbecue?
Oh no, I don't make soup half barbecue half.
Okay, so half will be soup, half barbe barbecue, okay.
Yeah, half barbecue.
No, to dziewczyny będą miały i zupę. Dobra, a to będzie barbecue. A pokaż tutaj, że mamy z całym dziobem i łapy. O.
Tak.
Mhm. No tak tutaj się to sprzedaje, tak się gotuje, wygotowuje, szyję też się zjada. W Azji to przysmak, łapki oczywiście. Mamy małą przerwę z Marcinem, ale muszę powiedzieć, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Kawał dobrej roboty i zapraszamy na kanał Adam Machaj Machan T V. On później zmieni, jeżeli się przyjmą te filmy, a myślimy, że na pewno, to ja jadę do Marcina dogrywać kolejne. Dziś, no, owocem przyjazdu Marcina będzie sześć odcinków. Dzisiaj myślę, mamy już trzy nagrane wczoraj, dzisiaj kolejne trzy. Każdy odcinek wymaga też przygotowania, troszeczkę jakiegoś rozpisania, ale staramy się jak najmniej, ponieważ te rozmowa, rozmowa spontaniczna, spontaniczna daje lepsze efekty, zauważyliśmy, niż rozmowa, niż scenariusz, nie?
Niż scenariusz, tak.
Także rezygnujemy, bo to tylko więcej roboty i tak dalej, nie? No dobra, piękna pogoda dzisiaj. Słuchajcie, Marcin musi lecieć. Aha, bo już ma nawet spakowany samochód, nie?
Bye bye. Do widzenia. See you soon.
Do widzenia.
Bye bye.
Jest taksówka, jestem spóźniony.
Jedź.
Nagrywaliśmy sporo materiału na kanał.
Szerokiej drogi. A sąsiad robi prosiaki. Słuchajcie, Marcin już pojechał, także trochę tutaj popracowaliśmy, otwieramy nowy kanał. To będzie na moim kanale tym, który nazywał się Adam Machaj Machan T V, link pod spodem. Zmienimy nazwę za kilka odcinków. Na razie idziemy tą starą, musimy tam parę spraw dopracować. I zapraszam, bo już pojawiły się nowe odcinki. Link pod spodem i będziemy rozwijać tamto. Ja się szykuję, aby ten kanał miał film raz na niedzielę, dłuższy, bardziej merytoryczny. Trochę trzeba zmian, żeby wszystko zostało tak jak jest. Szykuję się na wyprawę do Indii. Myślę, że w styczniu takowa się uda, czyli ruszamy trochę się z miejsca. No ale jeszcze nie ten czas, teraz jeszcze święta, trzeba restaurację poprowadzić i tak dalej. Trochę ludzi przyjeżdża, się zapowiedziało, też specjalnie na święta. Ludzie z Polski przyjeżdżają, na Sylwestra tu przyjeżdżają specjalnie ludzie z Polski, więc zostajemy na miejscu. Ja jeszcze w międzyczasie do Marcina do Koh Kongu chcę skoczyć, ale to nie wiem, za tydzień Tida będzie na weekend z ekipą, a tak jak mówię, później Koh Kong do Marcina, a później święta i kierunek Indie. To zawsze było moim marzeniem, też kiedyś widzom obiecałem, tuż przed koroną nie udało się, tym razem się powinno udać. Kierunek Indie.